Miałem mnóstwo duplikatów, więc postanowiłem zrobić z nich paczkę 2x85. Zobaczcie sami, co udało mi się trafić. Przygotowałem z duplikatów paczkę 2x85, jakaś karta niebieska. Jest niebieska karta, zobaczmy, czy to będzie toty. Odegaard będzie, ale zobaczmy, czy to będzie toty, czy to będzie wyróżnienie. To jest toty! Toty! Kto będzie toty? Karta toty, kto będzie? Kevin De Bruyne! De Bruyne 96. No dobra, także druga karta toty trafiona, Kevin De Bruyne, który kosztuje 5 milionów. Wow, naprawdę poleciało grubo, ale zostańcie do końca, bo teraz gramy spotkanie, a potem otwieramy jeszcze player picka z ikoną, także może jeszcze coś dobrego dzisiaj trafimy, ale Kevin De Bruyne, no niesamowity traf. Także tak, Kevin De Bruyne w wersji Team of the Year za 5 milionów w tym momencie w moim składzie. Dalej jestem w szoku, dalej w to nie wierzę. Składzik wygląda w ten sposób, wiem, że na razie nie ma tutaj zgrania, ale za chwilę otwieramy ikonę po tym spotkaniu. Będę myślał do weekendu, co by tutaj jeszcze ulepszyć. Może sprzedam Alesie Putellas, zobaczymy. No jednak dużo zawodników nie ma zgrania, Kylian Mbappe ma tylko jedną punkcik, tak samo jak Davis, Alesia Putellas z Messi i De Bruyne mają po dwa punkciki, będziemy musieli coś tutaj kombinować, ale na razie lecimy testować Kevina. Zobaczmy skład pierwszego rywala w dzisiejszym odcinku. Eder Militao z Blankiem na obronie, Johan Cruyff, Smith i Mbappe trafieni. Naprawdę tutaj koledze się poszczęściło, nawet bardziej niż mi, tak mi się wydaje. Oj, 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 Virgil van Dijk powoduje rzut karny. I Roland Blanc versus Peter Schmeichel. Zobaczmy, prawa góra, środek, niestety 1-0. Zobaczmy, co zrobi Smith, nie dogania ją. Dobrze, Peter Schmeichel, brawo, brawo. Ależ podanie od Kevina do Messiego, tym razem Mohamed Salah. Piękne uderzenie, ale tak naprawdę to wszystko rozpoczęło się od perfekcyjnego podania naszego nowego zawodnika. Leo Messi do Mbappe, Mbappe, ale wejście, to musi być bramka, klasyczne wejście Kyliana Mbappe w pole karne i mamy 2-1. Kevin De Bruyne, jeszcze Kevin, musi być bramka w debiucie, jak on wszedł w pole karne w ogóle. Co to jest za chora karta, on ma 98 podań swoją drogą. Uuu, nie mogłem tutaj się przełączyć na odpowiednią osobę i Smith wjeżdża w pole karne i łapie kontakt. Kylian Mbappe wychodzi. Wow! <laughs> Ho, jaka piękna akcja. Uuu, Musiala zostawił naszego Virgila van Dijk'a, ale wow! Maldini fajnie to odebrał, ale ja jestem po prostu głupi i mu oddałem piłkę i tracę kolejną bramkę. Koniec pierwszej części spotkania, jak na razie wygrywamy 4-3. Może się tutaj tak naprawdę stać jeszcze wszystko. Lecimy do drugiej połowy.
Messi! Prawa noga, potężne wykończenie, Petr Czech kolejny raz pokonany. Messi przed sytuacją, oj, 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 się przesunął tym golkiperem. Ależ ten Kevin De Bruyne ma podanie, Mohamed Salah. Jeszcze do Messiego, Messi, lewa noga, tym razem Czech to broni, ale podanie od Kevina De Bruyne było coś naprawdę niesamowitego. Zobaczmy, kto będzie szybszy, Kylian Mbappe czy Alphonso Davies. Dogonił go Alphonso Davies, ale Kylian Mbappe wykończył to. Kylian Mbappe w polu karnym, podanie do Messiego, Messi, prawa noga, Petr Czech, co broni w tym meczu. Maldini! No nie, to mogła być pierwsza bramka Maldiniego. Kevin De Bruyne, fantastyczne wypuszczenie Teveza, Tevez do Salaha? Salah lewa noga, to miało być podanie do Messiego, ale Salah też to fantastycznie wykończył. Zobaczmy, w ogóle ten Tevez jaką ma grubą sylwetkę. Ale petarda to była. Messi, kolejna bramka w wykonaniu tego zawodnika. Też nie wygraliśmy 4-8, także skromny wynik. Z racji tego, że w poprzedniej paczce 2 razy 85 poleciała mi karta toty Kevina De Bruyne, a ja potrzebuję foderku pod ikonę, otworzymy sobie drugą taką paczkę, zobaczmy, czy będzie karta niebieska. Niestety nie, mamy Argentynę. Bramkarz to będzie Martinez. No wydaje mi się, że po takim trafie zasłużyłem na dwie 8 piątki. Pierwszy składzik na player picka z ikoną przepalony. Zostały nam jeszcze dwa składy 86. Wydaje mi się, że powinienem sobie z nimi poradzić. Jeżeli nie, to będziemy jakoś próbowali robić jakieś rozbudowy i inne rzeczy. Drugi składzik o ocenie 86 przepalony. No i wydaje mi się, że z tym następnym składem mogą być delikatne problemy, ale spróbujemy coś ogarniemy. Dobra, także ostatecznie udało mi się zrobić ostatni składzik i przed nami player pick z ikoną 88. Możemy trafić tutaj ikonę podstawową, uderzenia gromu, coś takiego. Patrick Vieira, po prostu niech to będzie Patrick Vieira. Zobaczmy, co tutaj będzie. Rooney, Coman i Pires. O, no to nie są dobre trafy, tak mi się coś wydaje. Bierzemy Piresa pod przepałkę. Z racji tego, że ten Pires naprawdę daje mi tutaj mnóstwo zgrania w jednym spotkaniu, możemy sobie go wytestować zamiast Sterlinga. Damy mu, niech będzie katalizator. Lecimy do kolejnego spotkania. Zobaczmy skład kolejnego rywala na bramce Iker Casillas, Van Dijk, Ederem Militao w środku pola. Wow, ale to jest ekipa. Wow, który to z takim wykończeniem? Luka Modric taką bramę ładuje? No nieźle. Kylian Mbappe wejście w pole karne, uderzenie po krótkim słupku, Iker Casillas to broni. Zobaczmy, Kylian Mbappe wychodzi sam na sam, to musiała być bramka, klasyczek.
Eusebio przed sytuacją, uderzenie po krótkim słupku. Przeciwnik wychodzi na prowadzenie. Koniec pierwszej części spotkania. Jak na razie przegrywamy 2-1. Jest to generalnie mega, mega, mega nudne spotkanie. Przeciwnik podaje cały czas piłkę. A ja biegam jak głupek. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa. Całkiem fajna sytuacja na to, żeby strzelić bramkę. Spojenie. Ależ to było blisko. Pires, podanie do Kyliana Mbappé, Kylian Mbappé, lewa noga, Casillas bez szans, mamy wyrównanie w tym ciężkim spotkaniu. Kylian Mbappé do Messiego, jakie ten zawodnik ma fantastyczne wykończenia z tej lewej nogi. Nie gadajcie, że to będzie bramka, jak on przepchnął tego Van Dijk'a chyba. Wow, Morgan, jaka bramka, co tutaj się wydarzyło? Zobaczmy, czy Morgan, no co się dzieje? Czemu Schmeichel tego nie broni? No i w 2 minuty tak naprawdę przeciwnik wyrównał. No nie podoba mi się to, nie podoba mi się. Zobaczmy, bo Morgan przed kolejną sytuacją i <laughs> co ta karta ma za wykończenie? I czemu Schmeichel tego nie broni? Messi! Petardka 5-5. Ja nie lubię takich spotkań. Wszystko wpada, bramkarze nic nie bronią. Ależ to było fantastyczny słupek. No nie no. Widziałem komentarze, w których byłem proszony o pokazanie statystyk kart w moim pierwszym składzie, więc zaczynając od Messiego: 82 spotkania, 70 bramek, 32 asysty. Kylian Mbappe 286 spotkań, 244 bramki, 114 asyst. Mohamed Salah 537 spotkań, 207 asyst, bramek, 194 asysty. Kevin De Bruyne zagrał 3 mecze, strzelił jedną bramkę. Alexia Putellas w 113 spotkaniach strzeliła 24 bramki, zanotowała 31 asyst. Davies zagrał 457 spotkań, 10 bramek, 36 asyst. Maldini 25 spotkań, 1 bramka. Virgil van Dijk 647 spotkania, 20 bramek, 14 asyst. Cafu 329 meczów, 0 bramek, 14 asyst. Schmeichel 344 mecze, dwie asysty swoją drogą. I jeszcze Sterling 151 spotkań, 44 bramki, 43 asysty. Jeszcze pokażę wam statystyki Ballacka, ponieważ on niedawno grał w moim klubie, ma rozegrane 431 spotkań, 49 bramek, 79 asyst.